Jeśli chodzi o warzywa krajowe korzeniowe z ubiegłego sezonu i kapustne, ceny niewiele się zmieniły i tutaj bardzo rolnicy oczekują, że w końcu wiosną będzie trochę drożej. A tutaj wszystko jak na złość po złotówce. Czyli złotówkę kosztuje marchew, złotówkę kosztuje cebula, złoty pięćdziesiąt kosztuje kapusta biała. No tutaj pozytywnie wybija się kapusta czerwona, dwa pięćdziesiąt, ale to taka cena była do tej pory. Także i też pozytywnie zaskoczyła producentów cena kapusty pekińskiej, która kosztuje powyżej czterech złotych obecnie, cztery pięćdziesiąt, cztery sześćdziesiąt za kilogram. Także tutaj no, jest taki dziwny zastój, jeśli chodzi o handel cebulą i marchwią. Rok temu te ceny były wyższe, marchew w ubiegłym roku kosztowała złoty pięćdziesiąt o tej porze, krajowa. A, no a tutaj w tym roku jakoś się jeszcze nie może podnieść. I też takim sensacyjną tutaj ostatnich dni sensacją jest cena buraka. Złoty siedemdziesiąt, złoty pięćdziesiąt za kilogram. To są, no, ale to od jakiegoś czasu tutaj było, ale tym bardziej, że jeszcze um, duży eksport na, do Ukrainy zrobił swoje. Ukraińcy wszyscy wiedzą, że burak to u nich jest w sezonie zimowym podstawa kuchni, więc bardzo dużo tego buraka wyjechało. Oprócz tego, że się mało go zebrało, to dużo go wyjechało i stąd ta wysoka cena. Ziemniaki utrzymały swoją cenę, czyli no, powiedzmy tak, trochę jest lepiej, że nie ma już po osiem złotych za worek, raczej jest dziesięć dwanaście. Niektóre odmiany i jeszcze jakimś tam ekstra zaufanego producenta nawet do piętnastu złotych za kilogram. Przy nadal nieobecności i belgijskich ziemniaków. To jest też w tym roku wyjątkowo długo ich nie ma, a to może dlatego właśnie, że polskie są może trochę lepszej kondycji przechowalniczej. Po prostu nowe odmiany, jeszcze niewyrodzone, może trochę lepiej przechowywane. Z podosłą to przede wszystkim ogórki, których cena już jest taka, powiedzmy, że wiosenna, około sześć złotych za kilogram, ogórki w typie szklarniowym. No nadal jeszcze zimową cenę mają ogórki w typie gruntowym, tak zwana kolka, i tutaj trzeba zapłacić około dziewięć złotych za kilo. I nadal też zimowa cena niestety yy, obowiązuje na pomidory krajowe. Czyli około dziewięćdziesiąt, między dziewięćdziesiąt a sto złotych za kartonik sześciokilogramowy pomidorów, czy to malinowych, czy w typie czerwonym. Także tutaj czekamy. I przy y, również drogich y, pomidorach importowanych z Turcji, które były y, przez cały sezon bardzo tanie. Teraz trzeba zapłacić około dziesięć złotych za kilogram, a hiszpańskich Nawet dwanaście trzynaście złotych. To naprawdę są wysokie ceny. No ale tutaj akurat to wina jest tutaj jakby zawirowań pogodowych w Hiszpanii, w wschodniej, południowo-wschodniej Hiszpanii i zawirowań związanych z transportem. Strajki, drogie paliwo, no tam dużo, dużo czynników. Jeśli chodzi o nowalijki, mamy rzodkiewkę mniej więcej od tygodnia, taką podaż już konkretną, zauważalną. Cena około dwa dwa sześćdziesiąt za, za pęczek, w zależności od typu i od połysku. Ten korzeń musi się błyszczeć i wtedy ma cenę, tak? Nie wiem, jak oni to robią, ale robią, że, że się błyszczy. To skutecznie odstrzeliło cenę importowanej z Włoch i z Hiszpanii rzodkiewki, która z dwóch i pół złotego wylądowała na złoty sześćdziesiąt. Tak polska, polska rzodkiewka działa na, na rynku. Tak jak wcześniej został odstrzelony ogórek, jak z, ogórek hiszpański i grecki, jak nasz osiągnął cenę około siedem złotych, tamten stał, importowany stał się niesprzedawalny. I to czeka w najbliższych dniach, mam nadzieję, chociaż pogoda nie jest zapowiadana, jest najlepsza, że to się, to się stanie też z importowaną rzodkiewką. Polski szczypiorek, cienki, dwa złote za pęczek. I jest tak zwana botwinka, tylko to tak trudno powiedzieć botwinka, bo to jest taki mały, stary burak, który wytknięty został do ziemi i puścił liście. I udaje botwinkę. No i to kosztuje cztery złote. A oprócz tego zdarza się, że ktoś tam miał w szklarni obok rzodkiewki szpinak. Polski szpinak, taki szklarniowy, osiem złotych za, za kilogram. Tym bardziej, że no, ten hiszpański, który ostatnio przyjeżdża, to został tam nieźle wytłuczony przez deszcze i, no, i jego jakość jest bardzo słaba.
Y, Odmiany ziemniaków jeszcze powiedzmy, które lepiej płacą.
Jest taka nowa odmiana Sifra, odmiana Catania, ale tutaj każdy, każda odmiana ma swojego jakiegoś amatora, tak? I dobrze przechowana i przesortowana irga czy irys też znajdzie nabywcę. I tutaj nawet będzie, pewnie za niedługo będzie tak, że prawie, tak jak z irysem, że jego prawie że nie ma i jak jest, jest prawdziwym irysem, to trzeba zapłacić nawet osiemnaście złotych za worek. No ale to są takie, tak jak z jabłkami, tak, że jedne jabłka kosztują złotówkę za kilogram, a inne kosztują trzy i pół odmiany. Także tak będzie z ziemniakami pewnie za jakiś czas.
U mnie jest handel hurtowy na zamówienie, na telefon, a detal to jest taki mizerny handelek. Ludzie warzywami, polskimi warzywami.
Czym pan handluje? Jakimi?
No, warzywa prócz cytrusów to raczej wszystko. Marchewka, buraczki, pory, cebulka pekińska, biała kapusta czerwona. Wszystkie warzywa, no prócz cytrusów.
Buraki czerwone mają dosyć dobrą cenę.
No dużo droższe są, bo dużo idzie na Ukrainę do... Tiry ładują po, po gospodarstwach i automatycznie tu cena, tu cena wzrasta. Tylko że ja mam stałych kontrahentów, także ta cena jest w miarę taka Nie jest wygórowana, prawda? No wiadomo, że każdy chce podatki płaci, każdy coś chce z tego mieć. Ale no generalnie poszły buraczki w górę, powiedzmy sto procent. No ja tu handluję już dwadzieścia dwa lata i no i jestem weteranem, można powiedzieć. No jakoś tam się człowiek utrzymuje, trzeba być uczciwym, dobry towar mieć i, i daje się radę.
Handluję warzywami, dzisiaj sprzedałem buraki, yy, część selerów, o ziemniaki praktycznie nie ma pytania, <clears throat> nie ma odpowiedzi i nie ma pytania. Yy, mało jest klienta, zainteresowanie warzywami jest bardzo małe dzisiaj. Jedynym artykułem, który schodzi na rynku, jest biała kapusta. No buraki od tygodnia czasu yy, kształtują się w cenie tam złoty pięćdziesiąt, złoty osiemdziesiąt. Kupiłem trzecią część nawozów i tą trzecią częścią muszę zasilić ziemię, żeby coś urosło, ale przy obecnych cenach i sprzedaży trzeba kalkulować, bo gdzie tych pieniędzy później szukać.
Się nie zmieniły, zależy od dnia i kiedy. Ziemniak przywożę, to swoi biorą, mój ziemniak jest własny i biorą, kupują. Tylko gorzej jest z Ricardą. Ricarda nikt nie chce na razie na tę chwilę, bo jest, ziemniak nie pasuje, za twardy czy coś takiego. Irysa sprzedałem, katanie wożę, za katanią chodzą, pytają się. Cebulkę kończę, jeszcze mi kur został. No i tak w miarę. Także tam przywożę trzysta worków, a nieraz jeżdżę, sprzedam do godziny trzeciej, nieraz jestem jak w czwartek do piątku stoję i tu kiedyś byłem, to odjechałem sto worków, wziąłem cebuli z powrotem, ziemniaka, przepraszam, ziemniaka z powrotem zabrałem do domu. Nie było zejścia. Jak mało dzisiaj żółtego mniej, to schodzi.
A nawozy jakieś pan dawał?
Dawałem, ale ceny kosmiczne kupiłem wcześniej, teraz faktur nie brałem, bo kupywało się gdzie taniej, gdzie się udało kupić. No i niestety, drożyzna, paliwo drogie, co raz to drożej.